Uh, check it.
Cześć, siemano wszystkim, z tej strony KronixGame, a to jest kolejny odcinek z cyklu Zagrajmy w Battlefield Heroes. Na wstępie chciałem wam przeprosić, dlatego że, że już się półtorej minuty zaczęła rundkę, ja dopiero zacząłem nagrywać, no postanowiłem nagrać, bo jakoś mam, mam jakoś teraz zaczynam mieć ochotę. Leży, leży. Wow, dwóch zabiłem. Sksułem mu fraga. Następny. Gdzie jeszcze kto, kto? Dobra, tutaj spokojnie. Weźmy go. What? Aha, dobra. Sorki. Jakoś tutaj mi się... Mały lag Battlefield Hero oczywiście zawsze to jest... Nie, sprawdzałem. To zależy... Tutaj są lagi nie z mojego, nie z mojej strony. To już sprawdzałem. No, na plecy padłem. Dobra. Jeszcze. To są lagi spowodowane z Battlefield Hero. To już... Blast. No i... Po co ci to było? O, to jest Panic Blast tak zwany. What? O, shit. A jednak nie. Zrezygnował. Dobra. Zejdź. Dobra. A, pociśnie mnie. Albo i nie. Dobra, dobra. What? No dobra, za dużo ich było. Kurczę, kurczę. E, tylko podoba mi się. Podoba mi się to jest. I patrzcie, już mam... Ile to już mam? Dwa tygodnie fundsy, tak? Jeszcze ani jednego nie wydałem. O kurde, ale zamiałem. Ani jednego fundsa nie wydałem. To jest dziwne. Nie wiem, może taki oszczędny jestem, może nie potrzebuję grać z fundsami. Nie wiem, nie wiem, no. Inni by pewnie na moim miejscu wydali je zaraz. No może nie zaraz, ale ja czekam na jakieś dość fajne okazje, których szczerze nie mogę znaleźć.
Dwóch. No nie. Gdyby mu ten komando nie pomógł. O, jeszcze trzech. Dzięki, trzech było. O, asysta. Spoko. To, te odcinki, które teraz wam, teraz wam pokazuję, są one na zapas, ponieważ ja już, ja już wyjechałem z domu i już mnie już po prostu nie ma, więc, więc muszę wam coś dawać, nagrywać dla was, dlatego nagrywam te odcinki. Tak jest, ja tu stracił u, trzech. Po, po mnie. No nie, ład, ładnie, ładnie trzech padło. Ładnie trzech padło na mnie. Kurczę, no nie. Nie wierzycie, cały czas mi przeszkadza tu jedna, jedna mucha, która mi lata koło mikrofonu. I nie mogę. Panik. No a trzech, znowu, no brawo, brawo. No a nasi tam stoją. Dobra, ogarnęliśmy. Ładnie, nice. Trzech, trzech ludzi ogarnęło. Co on tak szybko chodzi? Oh shit, oh shit. Dobra. Wiecie, wiecie jestem, wiecie jestem. No. Nie ogarnąłem trochę. Może wbiłem tak dwie minuty po rundce, to staty mi się podobają, no. Udało mi się jakoś, tu już widziałem niektórzy po pięćset, a udało mi się ich gonić, no. Trzeba coś nagrywać na, na zapas, to jest teraz mój, mój taki. O kurde. Jeden. Ach! Ja trzy H P. Skryjmy się. No nie, nie ogarnę. Kurczę mać. Dwóch. Jeszcze, jeszcze ich, znaczy, no pocisnąłem, ale jeden mi pomógł, znaczy nie jedno. A tak widzieliście dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dziewięć. Krytyki parę takie, nie krytyki to... A jest. Zabrać. Dobra. O, fuck. Przez przypadek znowu mi się kółko w górę, a potem w dół. Nacisnąłem w górę i w dół jakoś. I nie udało mi się.
Dobra. O, ostro nam, ostro nam ścisnąć kartę, tak? No nie. O nie. O kur... Oh shit, oh shit, co to było? E, coś się dzieje z moim internetem, albo on ma takie lagi, albo ja mam takie lagi. Nie, to on miał takie lagi. What? Ło, kurde, no nie wiem, co się dzisiaj dzieje, taka masakra. Tyle się dzieje na tym dzisiaj gameplayu, że po prostu zaczyna mnie ogarniać. Wiem, powinienem lepiej jakoś grać, bo gram swoim gunnerkiem, no ale... Jakie pizdy, nawet mi nie dały... Co ten gościu? Dobra, pociśnięty. Skąd, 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 skąd? Dobra. What, ile ich tu było? Ej, dzisiaj taki, dzisiaj taki odcinek bez tematu, ale postaram się, żeby następny był troszeczkę z tematem, no. Wiem, już wiem chyba co... Wow, ale mu wpadł. Wyszedł mnie koleś przybliżał do siebie tylko... No nie, pomógł mu. Ja tych mandosów nienawidzę. Może dlatego też nie umiem nim grać. Gdybym może umiał nim grać, to też bym pewnie wkurzał ludzi, bo to jest chyba jedna klasa, która zdenerwuje. Wiem, że oglądają też młodsze osoby. Masz. Steabaguję. Dobra. Spróbuję przejąć tą flagę. I tak już nic tutaj nie zdziałam, żeby oni się tutaj... Widzę cię. No i jeszcze mu pomoże oczywiście. Pomógł mu, kurde. Chciałem tego Mandosa zabić i go jeszcze steabagować. What, jak ja go zabiłem, ale tego nie wiem. Pomożemy. I spierdzielił. Dwóch z dwóch stron. O kurczę, telefon.
O kurczę, telefon mi przeszkodził, no. Sorki, sorki. Już do was wracam, już jestem. Myślę, że ten gameplay wam się choć podobał, choć nie był z tematem, więc dobrego komentarza tutaj nie było, bardzo się skupiałem więc na grze. dwadzieścia siedem zabić, z tego powodu się cieszę.